Witamy Was bardzo serdecznie. To nasz drugi spacer po archipelagu. 60 sekund na budowie. Chcemy Wam pokazać, jak wiele się zmieniło. Ubieram ten zacny kask. Zapraszam, idzie. Znajdujemy się już w prawie wykończonym miejscu terapii. To jedna z wysp. Jest echo, bo pusto przyjdą ludzie. To oni tworzą i będą tworzyli to miejsce. Oczywiście, słuchajcie, będą meble, będą książki, tutaj będzie miejsce do wypoczynku, ale chcieliśmy Wam pokazać przede wszystkim, że te miejsca już są prawie gotowe no i że mamy piękne okna.